Siema, oczywiście sobie gram w Roblox, naszym Friends 8. Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
Siema, tutaj jest. Tutaj, o.
O dobra, i gramy dzisiaj sobie w takiego chowanego, że chowani są malutcy i trzeba ich znaleźć. Albo my się po prostu chowamy. A wy napisaliście suba, like napiszcie w komentarzu chowany, to przypniemy wam serduszko. To czekamy 5 sekund.
Ta jest, jupi.
Oj.
Głosuję na szpital, ponieważ tam mieszka.
Dobra, uwaga, kim jestem? Ukryj! Jestem ukrywaczem, a ty?
Ja też się tam ukryj.
Dobra, chodź! Dobra, tu. Ej, a w ogóle to są mapy.
Z Murder Mystery.
Pana tu! Jestem malutki! Nie! Spadłem! Spadłem! Ej, szybko! Ej, ej, szybko, chodź! Chodź, gdzie ty jesteś? Ej, nie! Gdzieś tam poszedł.
Dobra, chodź, chodź, chodź. Ej, bo to jest ta mapa z Murder Mystery, to mam epicką kryjówkę, którą miałem w Murder.
Właśnie. O, ej! Teraz by się pokazał.
Dobra. Nie! O, dobra, działa, działa. Okej, dobra.
Gdzie jesteś?
Ja jestem na górnym piętrze w automacie.
Ej, bo jeden to szuka! Automat, gdzie jest automat?
Ja to easy.
Idzie tu. On jednak tu idzie! Ej, a gdzie jest ten automat?
On jest na samej, patrz, na samej górze. Patrz, wejdź sobie na schody, na górę.
No.
Gdzie ty jesteś? Jesteś na samej górze?
Ła, ja jestem na pierwszym piętrze. Za skrzyniami.
Aha.
Za skrzyniami jestem.
A, dobra.
Ej, tu chodź do mnie, bo ja się boję tak być samym. Co? Tyle osób już... Gdzie oni są?
Oni są...
Dobra, widziałem cię, widziałem cię.
A gdzie jesteś? Ty jesteś tu?
Jesteś! Siema! Gdzie idziemy?
Siema.
Oni tu idą, oni tu idą. Chodź szybko! Tu chodź, tu chodź.
Nie znajdą mnie, nie ma opcji.
A gdzie ty jesteś?
Ja jestem za krzesłem.
Idzie tu. Tu chodź tu. Ukryj się, ukryj się. Tu chodź. Błagam cię, nie! Ale debil! Ej, co to jest te pokaż?
To jeżeli klikniesz... Aha, pokaż, to jeżeli to zrobisz, to wtedy się powiększę.
Aha, za 19 robuxów. Dobra, dobra, ja już wychodzę. Nie wiem jak ty, bo zostało już bardzo mało.
Jest, wygraliśmy. Tak!
Yo,
Let's go!
dobra, szkoła, ponieważ
Szkoła.
tutaj mnie biją. Tak.
To po co chcesz tam wracać w wakacje?
Ponieważ w wakacje nie ma nauczycieli.
A no rel! Jestem na jakiś Uje, jestem ukryj, a ty?
O kurde, ja jestem poszukiwacz.
Nie. Ale please, obiecać, że... Albo dobra.
Gdybyś pytał, to po prostu nic nie widzę. O, dobra.
Kurde, tu jest pełno osób.
Proszę.
Że ty tu jesteś.
Jakiś typek nawet ci nie skurczył.
Jezus, dwóch jest.
Easy.
Jezus.
Easy. A, dobra, to jest poszuki. O! Oj, oj, oj! Easy. Stary, to jest najłatwiejsza gra na świecie.
Trzech? Jezus. O Jezus, nie, on tu idzie. A! Idzie tu. Typo jakiś tu jest, blisko mnie.
Ej, stary, ta gra jest zbyt łatwa.
Błagam, nie skapnij się.
A ty jesteś w tym samym pokoju co ja?
Tak, tu jakiś typo cały czas lata. Lata, on tu cały czas chodzi. Jezu, on wszędzie strzela. I no tu mnie nie ma, uwierz mi.
W jakim ty jesteś miejscu?
Nie! Uciekaj! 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 Bojk! Bojk! No, szybko, szybko, szybko. A!
Gdzie ty jesteś?
Tu mnie nie złapiesz! Uwierz mi! Tu mnie nie złapiesz! Ej, pomóż, błagam cię, pomóż mi! Jakiś typu.
Gdzie ty jesteś?
Trzech typów na mnie! Oni mnie strzelić nie mogą! S! O! O kurde! Uciekaj! Szybko, błagam, broń mnie, błagam cię! Zrób coś, zrób coś!
Dobra, chronię cię, chronię cię.
Ha! Idzie!
Chronię cię.
Nie błagam! Nie! Nie! Ej, ale najlepszy ukrywacz Marcin.
Jestem najlepszym zabijakiem. No widzisz? Po prostu umiem strzelać w szkole.
Szpilki chodzenia. Szpilki chodzenia?
Ej, a ty też umiesz strzelać?
No.
No. No i chodź, idziemy do więzienia, bo tam to jest mój dom, to jest mój dom.
Szkoła. Dobra. Czas odpowiedzi. Specjalna runda. Czas. Jest.
Miejsce zostało Aha.
Poszukiwacz.
Aha, jestem. Aha, ty jesteś. Nie no, jestem ugotowany.
O kurde. Bo ja strzelać nie umiem normalnie.
Brat ma ping 2. Ej, zapomniałem, że mam taki awatar specjalny. O kurde. Jak go założę, to.
Boink, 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 boink. Narawi pierwszy.
To. Ja? Nie.
W koszu nikogo nie ma. Dobra, czy ktoś tutaj będzie? Jest, widzę jakąś. Boink, boink, boink. Szukać, dobra. Padaj! Jest! Gdzie ty byś mógł być? Skrzynie. O! Gdzie ty jesteś?
Powiem ci, że jestem w więzieniu. Wiesz o tym? Trudne do dowierzenia, ale tak.
Czekaj. Ej, co? Czekaj! Jakiś typo jest, którego się nawet strzelić nie da.
O kurde.
No!
Ej, ten typek mnie widzi i. <laughs> Ej, ten typek mnie widzi, ale.
Ej, on ma cheaty! On ma cheaty! Jeden. Tu jesteś.
Ej, co za chłop? Co za. O kurde. Ej, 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 Tovrix, dobra, dogadam, ej, bo ta dziewczyna jest za boksem. Dziewczyna jest za boksem, uwierz mi, dziewczyna jest za boksem.
Dzięki!
Nie ma za co.
Zdradziłeś się właśnie teraz.
<laughs> No i co z tego, ale ja przeżyję.
Ale co jest? Pa!
O nie, ta dziewczyna tu przyszła. Ej, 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 oni nie mogą mnie tu zabić. <laughs> Ej, z wami.
Ej, dobra, pomogę ci uciec. Szybko uciekaj! Teraz uwierz mi.
Mnie tu nie zabiją, stary.
O!
O kurde!
Jest! Ej, oni...
O kurde! Oni cię zabili. Ej nie, sekunda i byś przeżył. Słyszysz? Jesteś?
No. I
Sekunda i byś... Je! Co tu jest?
to jest awatar, którego nie ma opcji, że mnie znajdziecie. On jest tak, jak będę taki malutki, to ty mnie nie znajdziesz.
A gdzie ty jesteś?
O, dobra. Ej, mam najlepiej, bo jest ta biała ta ściana.
Gdzie ty jesteś? Powiedz mi, błagam cię. Gdzie ty? Ty jesteś tym szkieletem?
Tak.
Jezus, a ja się dziwię, kto... Ej, błagam cię, pomóż mi, gdzie ty jesteś?
Ja jestem na tym samym piętrze co ty i cię widzę.
Dobra! Mam się byle gdzie.
Okej, bro, nie ma opcji, że oni mnie znajdą.
Rel, mnie też nie. A gdzie ty jesteś?
Ja jestem tak Mój kamuflaż jest tak potężny, że mnie nawet nie widzisz. Jestem dosłownie niedaleko ciebie.
Cs. Dobra. Ej, dobra, to widzowie, damy wam, jak coś się będzie dziać. Nie, jestem pokonany. Dlaczego wy mi to robicie? Jeszcze Kuba Games tu jest.
Jaki Kuba Games? Kto to jest Kuba Games?
No Kuba Games jeszcze jest.
I to jest jakaś osoba, która jest w miejscu, które... O, dobra. Ej, kto stoi za tobą? Ej, ktoś za tobą stoi.
Aha! Kto tu jest? Jezus, to jest jakieś dziwne.
Ale ja mam tyle takich dziwnych awatarów. Dosłownie mógłbyś sobie wybierać, ile chcesz.
Dobra, ostatnia runda, ostatnia runda.
Okidoki.
Dobra, szybko. Gdzie ty jesteś?
Nie wiem.
Tylko powiedz, bo ja nie wiem, gdzie się ukryć.
Jestem na stołówce.
Ja też. Kurde.
Ej, w ogóle te odcinki, te urodzinowe, to ty to w poniedziałek dasz?
No oczywiście, a co ty myślisz?
Ten z update'u?
Nie. Dobra. Ostatnia runda, teraz musimy się na maksa skupić.
Jakiś typo jest. Kurde, ile poszukiwaczy. Ej, gdzie ty ogólnie jesteś?
Aha. Właśnie w tej chwili umarłem.
O kurde. Jestem ja, Kuba Games i jakiś cyco.
Jak to jest Kuba Games?
O, mówię ci, jestem za koszem, ale mnie nie zdradź.
Jak za koszem? Aha, tu jest.
Dobra, nie idź tam, nie idź tam! I tak tam.
Nie no, żartuję, stary.
Błagam, nie.
Nie zdradziłbym cię.
Udawaj, że mnie nie widzisz. No błagam, nie chodź tu!
Ej, chyba muszę skorzystać.
Nie chodź tu, błagam cię!
Ej, muszę chyba skorzystać z toalety, ale nie ma tu toalety.
Błagam cię, no! Gościu, przestań iść! Bo nie, to jest podejrzane mega.
Dobra.
To jest mega podejrzane.
Strzelam do losowych typów. Bo czemu nie?
Błagam, nie tu! Widział mnie. Nie, chyba widział. Nie widzi mnie! Widzi! Nie! Nie!
Nie!
I widzowie, to chyba tyle z tego odcinka. Jak wam się podobało, to zostawcie suba i lajka. My jeszcze spróbujemy znaleźć Kubę Games.
Bro, kto to jest Kuba G...
O, jest! Dobra, więc widzowie, my sobie kończymy i nara. O, nara.
Łe.